Cześć wszystkim, tu Koń z Koń Movie. Czas dzisiaj porozmawiać o tym, co było dobre, co było świetne i co było rewelacyjne w 2020 roku w świecie seriali. Do roboty. Nie da się ukryć, że 2020 totalnie wywrócił wszystko do góry nogami, szczególnie w świecie seriali, w świecie filmów oraz tego, co my teraz nazywamy seansami na kanapie. Ja właśnie, podobnie jak i pewnie większość z Was, odnalazłem się dosyć nieźle w tym świecie streamingu. No i doznałem pewnego rodzaju wielkich emocji, świetnych wrażeń, ale też czasami oczywiście w jakimś stopniu rozczarowań. Ogólnie obejrzałem w 2020 około 13 seriali, przynajmniej tych, które zapamiętałem. I dzisiaj chciałbym się nimi z Wami podzielić, a także przedstawić moją ulubioną siódemkę seriali 2020 roku. Trzymajcie się w takim razie. Jedziemy. W moim zestawieniu nie będę tylko mówił o tym, co zostało wyprodukowane w 2020, ale też pojawi się w nim kilka produkcji, które ja po prostu w tym roku obejrzałem. Także gwoli ścisłości niektóre seriale są z 2019 roku, ale na przykład, tak jak Euforia, odcinki specjalne pojawiały się w 2020 i w związku z tym pozwoliłem sobie ująć je w moim małym rankingu. Devs jest serialem, który bardzo mocno namieszał w mojej wyobraźni, namieszał w mojej głowie oraz pozwolił mi zadać sobie wewnętrznych kilka pytań, które są kluczowe według mnie podczas seansu tego niesamowitego serialu, którym naukowcy w pewnym tajemniczym instytucie starają się bawić w bogów. Kwestia przeznaczenia tego, co my możemy w życiu robić, to co jest już z góry zaplanowane, a też pewnego rodzaju matematyczne teorie, które są podbudowane w Devsie, to jest coś, co spowodowało, że początkowo ja, nie mogąc tak jakby ogarnąć tej problematyki związanej właśnie z matematyką, z wzorami, która jest mi dosyć obca, później dzięki historii, niesamowitym postaciom, ja wkroczyłem w ten świat bardzo mocno. Bardzo mocno, także polecam.
What's inside?
Everything.
Kolejnym serialem był Ostatni Taniec.
We want to keep this excellence going.
Unbelievable. Done it
Once you reach the top, where do we go from here?
At some point, the team is not going to meet the expectations.
<laughs> I like the way you think. What time is it? Game time!
Historia Michaela Jordana i Chicago Bulls z pewnością była bardzo mocnym punktem, szczególnie okresu wakacyjnego i takiego boomu. Ja doświadczyłem jako dziecko lat 90., które fascynowało się koszykówką, fascynowało się NBA. I tutaj ten serial pozwolił nam wejść tak jakby troszeczkę mocniej do szatni i poznać takie smaczki, których wcześniej nie można było znać. To wszystko było za bardzo głęboką ścianą, bardzo grubą ścianą. A tutaj mogliśmy nie tylko poczuć te emocje, ale przede wszystkim napięcie. To był dla mnie jak jeden z najlepszych trailerów, chociaż ja znałem zakończenie i to jest niesamowite, to jest świetne. I to właśnie wciąga w ostatnim tańcu. Pod koniec roku obejrzałem serial Od nowa, który wraz z moją Agnieszką wchłonęliśmy tydzień w tydzień. Ciężko nam było dawkować w ogóle sobie te emocje. I to jest coś, co bardzo nas denerwowało właśnie w produkcji HBO, że ta stacja jednak wypuszcza swoje odcinki co tydzień. I teraz każdy odcinek w Od nowa kończył się niesamowitą bombą, jakimś punktem kulminacyjnym, który zostawiał widza z takim poczuciem wow, i co teraz będzie? Niestety ta końcówka, która wbrew pozorom była, patrząc na logikę wydarzeń i tego, w jaki sposób prowadzona była historia, jedyną możliwą, mimo wszystko spowodowała taki lekki niedosyt, bo mój mózg straszliwie pracował na niesamowicie wysokich obrotach. Ja sam tworzyłem wiele różnego rodzaju teorii, które okazały się fiaskiem. No ale takich emocji, jakie mi Od nowa zafundowało, to chyba żaden serial tegoroczny mi nie dał. Dlatego kolejny serial, który warto obejrzeć.
You either read me my rights right now or tell me I'm free to go.
Why were you there that night?
I was walking.
It's just such a coincidence, isn't it?
You are going to believe in things you shouldn't.
I want who did this to be caught.
Whatever you've heard, it's worse than you think.
No i Euforia. Euforia, która była doznaniem wizualnym, emocjonalnym, muzycznym, w jakimkolwiek stopniu estetycznym orgazmem. Po prostu. Euforia spowodowała, że zacząłem myśleć, zastanawiać się też nad tym, czy świat, w którym ja mam posyłać Tycia jako Lord Father, Czy jest tym światem, którym ja rozumiem, jest tym światem, który ja wypuszczam mojego malca z przeświadczeniem, że będzie bezpieczny. Nie wiem tego, ale ten świat w jakiś stopniu mnie bardzo mocno wchłonął, zafascynował, no i gra aktorska Zendai, ale nie tylko, całej, całej obsady jest po prostu niesamowita. Warto obejrzeć, ja miałem przez długi czas opory, ale naprawdę jest to serial najwyższych, najwyższych lotów. No i czas na jeden z najlepszych seriali, moim zdaniem, w historii w ogóle szklanego ekranu, czyli Dark. Niemiecka produkcja, która pod względem konstrukcyjnym jest po prostu perełką. Rzadko kiedy serial, budując tak wielką piramidę różnego rodzaju zależności, fabularnych klocków, one wszystkie się złożyły w jedną wielką całość, a zakończenie było tak satysfakcjonujące i tak spełniające oczekiwania, że ja zacząłem naprawdę dumać nad tym, czy to jest aby może najlepszy serial, jaki widziałem w życiu? Kto wie? Wychowane przez wilki. Nie powiem. Z tym serialem miałem troszeczkę problemu. Pierwsze trzy odcinki to była rewelacja. Niesamowity świat przedstawiony, klimat, realizacja, sam pomysł na serial, który nagle w kolejnych odcinkach, nie wiem, troszeczkę utonął w jakiejś fabularnej mieliźnie, przestało mnie elektryzować tak mocno tempo, ale być może to jakieś moje subiektywne odczucie. Moim zdaniem i tak, i tak serial warty uwagi, science fiction tego rodzaju, postapokaliptyczne w dalekim kosmosie jest z pewnością jedną z najlepszych produkcji w tym gatunku, a tak jak mówię, no, końcówka może być to subiektywne odczucie, jakość tego poziomu może nie utrzymała.
One day, A big bad wolf came along and said, "Little pig, little pig, let me in, or I'll huff and I'll puff and I'll blow your house in."
No i serial, który przyniósł mi dosyć mocne rozczarowanie, czyli Outsider na HBO. Rzadko kiedy seriale tej stacji powodują we mnie w jakiś sposób rozgoryczenie. Tutaj świetny pierwszy odcinek, nawet można by powiedzieć półtorej, a później kompletnie ta fabuła zaczęła mnie nie wciągać, te różnego rodzaju elementy, no przede wszystkim konstrukcyjne, mnie nie kupiły. No i cóż, ostatnich dwóch odcinków nawet już nie obejrzałem. No i serialowe polskie zaskoczenie roku, czyli W głębi lasu. Muszę przyznać, że miałem bardzo pozytywne odczucia wobec tej produkcji, a nie byłem nastawiony do niej hura optymistycznie, uwierzcie mi. Sądzę, że tutaj zarówno pod względem aktorskim, jak i pod względem właśnie budowania pewnego rodzaju klimatu, była to produkcja, która spełniła w jakiś sposób moje oczekiwania. Oczywiście można było się doszukiwać w niej pewnego rodzaju fabularnych mankamentów, ale to też jest kwestia tutaj być może no, wzorca Harlana Cobena, na którym jest oczywiście ta adaptacja oparta. Także tutaj można by jednak mieć większe pretensje do pisarza.
1994 rok. Opowiedz, jak to było wszystko.
Ten obóz, na którym byłem opiekunem, skończył się tragicznie. Cztery osoby weszły do lasu i nigdy nie wróciły.
Powiem wam szczerze, że teraz czas powiedzieć wam o serialu, który bardzo mocno przybliżył mnie do mojego dzieciństwa i przypomniał o tej wspaniałej grze, jaką są szachy. Ja mam osobiste wspomnienia z grą w tę królewską rozgrywkę, jaką są szachy. Taką dwojaką, bo grając jako młody szczun, grałem sobie z ojcem. I ten ojciec zawsze dawał mi baty. Później dopiero wraz z dojrzewaniem być może mojego umysłu pewnego rodzaju elementy takiego wyrafinowania w grze zaczęły u mnie rosnąć. No i ta pasja naprawdę mocno podczas studiów się rozwinęła i grałem tam z moim przyjacielem Darkiem, pozdrawiam, dosyć często.
No i teraz chyba czas będzie wrócić, bo Gambit Królowej, moi drodzy, to jest prawdziwa perełka z Anią Taylor-Joy i naszym Marcinem Dorocińskim, którego serdecznie pozdrawiam, na czele. Niby serial o grze w szachy, a napięcie w nim takie, że można by kroić je nożem. Polecam.
Men are going to come along and want to teach you things. Doesn't make them any smarter. You just let them blow by, and then you go on ahead and do just what and how you feel like. Someday you're going to be all alone. So you need to figure out how to take care of yourself.
Kolejne, mówiąc szczerze, spalone nadzieje to serial Ratched Netflixa. Niestety, moim zdaniem osobiście, ten serial nawet nie stał gdzieś w pobliżu Lotu nad kukułczym gniazdem, z którego bierze tak jakby tę postacię główną, czyli Mildred Ratched, no, demoniczną siostrę szpitalu dla umysłowo chorych. Tutaj bardzo dużo analogii odnalazłem do American Horror Story, ale sama historia była zbyt rozwleczona, nie było tam napięcia w niej, naprawdę przynajmniej śladowej ilości odnalazłem i też serial zarzucony do odcinek przed z czysto subiektywnych i emocjonalnych względów. Szkoda, bo materiał był genialny i aktorka również dawała radę odgrywająca tutaj tytułową Mildred Ratched. Wiem, nie jest to serial, który był produkowany w 2020, ale to właśnie w pierwszym lockdownie, w marcu, tuż przed <laughs> Agi porodem, bardzo mocno oglądaliśmy Opowieść podręcznej. No i powiem wam szczerze, że pierwsze dwa sezony to było coś niesamowitego, coś tak mocnego, zmieniającego też właśnie sposób myślenia, że trudno mi było <laughs> czasami myśleć o porodzie mojej ukochanej żony. Powiem wam szczerze, że świat Gilead jest przerażający po prostu i to, co się działo może w tym roku w ogóle, powodowało, że to wszystko staje się jakoś tak bardziej realne, może troszeczkę nam bliższe. Miejmy nadzieję, że to wciąż jest tylko i wyłącznie fikcja.
You girls will serve the leaders and their barren wives. You will bear children for them.
No i ponownie hit, który był wcześniej tutaj wyprodukowany, czyli w 2019 roku, ale my dopiero w tym roku sięgnęliśmy po Wielkie Kłamstewka. Został nam jeszcze jeden odcinek, na który czekamy bardzo mocno. Teraz obecnie jesteśmy, jak widać, na wakacjach. Ja jestem w studiu nagraniowym mojego taty.
I no, niestety dostęp do HBO tutaj jest zablokowany, ale Wielkie Kłamstewka to jest coś świetnego, naprawdę. Klimat i budowanie napięcia na najwyższym poziomie, a także gra aktorska Nicole Kidman, Reese Witherspoon, no dają tutaj wielki popis, no i oczywiście Laura Dern. Jestem ciekaw, jak ta historia się zakończy, ale już mogę powiedzieć, że to jest jedno z największych pozytywnych zaskoczeń tego roku.
All marriages are
Nie ma łatwych małżeństw.
We get angry.
Złościmy się.
We fight.
Kłócimy.
And then we make up.
I potem godzimy.
And we have this
A na dodatek
dirty secret.
ukrywamy mroczną tajemnicę.
No i serialem, który obejrzałem również w tamtym roku, ale jest to serial oczywiście starszy, czyli troszeczkę nadrabiałem może moją kupkę wstydu, to było Fargo. Klimatycznie świetne, genialne postacie. Billy Bob Thornton gra tutaj cudowną postać rozedrganą, takiego psychopaty. No i Martin Freeman, po prostu on gra siebie, tak? No i to jest po prostu jego największa póki co moim zdaniem rola, nawet lepsza niż rola Watsona czy Bilbo Bagginsa, chociaż konkurencję z pewnością robi serial, który za chwilkę wam przedstawię, czyli Breeders.
Co za dzień.
If that was me,
Gdybym tam był,
I would have killed that man.
zabiłbym go.
If you don't stand up to the boss, the wife, you're just gonna get washed away.
Jeśli nie postawisz się szefowi czy żonie, zostaniesz zmiażdżony.
Breeders, czyli Rodzice, to serial początku naszego oglądania po narodzinach Tycia. Z pewnością był on nam bardzo bliski, bo te problemy, które tam były ukazane, z pewnością w jakiś sposób wpływały na naszą wyobraźnię. No i gra tutaj aktorska właśnie Martina Freemana, o którym mówiłem już wcześniej, no świetna. Troszeczkę pokazał się może nawet z innej strony, takiego bardziej gwałtownego, charakternego bohatera, bo on zazwyczaj gra takiego typowego mieszczanina brytyjskiego, spokojnego, z nieco flegmatycznym stylem. A tutaj, panie Freeman, dałeś pan popis. A sam serial naprawdę dobry, nie rewelacyjny, bo nierówny w wielu odcinkach i mógłby nawet być troszeczkę inaczej podzielony w końcówce, mógł się zakończyć na bardziej kulminacyjnym momencie, czyli przedostatnim odcinku, ale powiedzmy, że naprawdę warto go obejrzeć.
He's perfect.
Daddy!
You guys happy?
How can we be late again?
Bloody hell! Well, who is happy with two kids under 7?
Oh, mother, be reasonable, you prick!
No i serial, który bardzo mi się podobał również w pierwszych odcinkach, ale później troszeczkę już mniej, czyli Kraina Lovecrafta. Pierwsze dwa odcinki, w którym były ukazane problemy właśnie związane z rasizmem, z realiami tuż po wojnie w Stanach Zjednoczonych. To było coś, co mi się bardzo podobało, to było świetne. Nawiązania do Lovecrafta były też jeszcze wtedy bardzo subtelne, a później jakoś się zagubiłem w tej krainie fantastyki totalnej. Te postacie późniejszych no, takich okultystów, magów, jakoś mnie to przestało kupować, no i nawet nie obejrzałem niestety do końca. Ostatnie bodajże dwa odcinki, no niestety są cały czas do nadrobienia.
I thought the world was one way and found out it isn't.
No i największe popkulturowe przeżycie końcóweczki roku. Wspaniały, niesamowity, westernowy, klimatyczny Mandalorianin. No po prostu rozpłynąłem się w świecie Gwiezdnych Wojen na nowo. Poczułem, że jednak można stworzyć coś odkrywczego, coś fajnego, a zarazem bazującego na bardzo utartych schematach, na czymś, co doskonale znamy i to, co kochamy. Konwencja sama w sobie, postacie, które swoją charyzmą i budową mogłyby obdarzyć połowę tego, co było w trylogii nowej. Czy coś więcej potrzeba? Oczywiście, że Grogu. No tak. Kocham cię, Mandalorianinie. Wierzę, że uratujesz Gwiezdne Wojny. Wielkie zaskoczenie, perełka, świetny serial, czyli To wiem na pewno. Rewelacyjny Mark Ruffalo, który daje tutaj moim zdaniem rolę życia. Póki co, bo to jest wielce zdolny aktor, a większość z naszych no, takich najbardziej lubujących się w takim popularnym sosie widzów kojarzy go z roli Bannera, czyli Hulka. No a Mark Ruffalo to jest gwiazda niesamowitych umiejętnościach i warto naprawdę śledzić jeszcze jego rozwój.
Are you uncomfortable about remembering the past?
Thank you for being a good brother to me.
Your brother's seriously mentally ill.
Why do you insist on turning this around on me?
Because you're his twin, aren't you?
Ależ mi dał ten serial radość. Primal od Gendiego Tartakowskiego. No, to w jaki sposób Genndy Tartakowski wpłynął na moje dzieciństwo, to chyba nie ulega żadnej dyskusji. Wszystkie animacje na Cartoon Network to właśnie są jego pomysły, jego idee, a Primal to jest coś, co uderza totalnie w moją wrażliwość, coś, co ja kupuję w całości, dinozaury, ciężki klimat, świetna kreska i zabawa z pewnego rodzaju formą zemsty, formą traumy w świecie no naprawdę prymitywnym, w świecie prehistorycznym. Po prostu orgazm. Uwielbiam. No i na koniec kolejne wielkie zaskoczenie, czyli To nie jest okej, które niestety zostało skasowane po pierwszym sezonie. Serial Netflixa, w którym są świetnie zbudowani bohaterowie. Jest to oczywiście taka troszeczkę historia a la Carrie Stephena Kinga, ale no jednak problemy współczesne bohaterki, bohaterów w ogóle, paranie się w jakiś sposób i walka z własnymi mocami, które są tylko oczywiście jakąś formą przetworzenia problemu dojrzewania. Dla mnie to było świetne i naprawdę żałuję, że już niestety więcej tego nie obejrzymy.
Dear Diary. Go fuck yourself.
No i czas teraz na moją ulubioną siódemkę tamtego roku. Pewnie po moich analizach w jakiś sposób już moi faworyci się wam ukazali, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zaczynamy od miejsca siódmego. Na miejscu siódmym To nie jest okej. Miejsce szóste. Oj, miejsce szóste. To musiało się znaleźć tutaj w moim zestawieniu. Ostatni taniec. Powrót do dzieciństwa na pełnej. Miejsce piąte to Od nowa. Hugh Grant, Nicole Kidman, Donald Sutherland w świetnych rolach. Miejsce czwarte to Devs. Moi drodzy, czas wejść w trybiki przeznaczenia. Miejsce trzecie to Gambit Królowej. Może rozegramy partyjkę? Miejsce drugie to Primal. Wielkie zaskoczenie, wiem, ale ja po prostu rozpłynąłem się w tym serialu. No i jedynka musiała być taka, jaka jest. Mandalorianinie, jesteś moim zwycięzcą.
A jaka jest Wasza opinia na temat seriali roku 2020? Dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie Ostatnich z kulturą. A ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam. Wasz Koń. Do zobaczyska.